Egzamin dla mnie był łatwy, ale uważam, że zadania były dosyć trudne. Jeśli ktoś umie angielski na poziomie podstawowym, to naprawdę ciężko było zdać. Bo
Jakie pytania dostaliście? Jak wyglądała ta matura? Opowiedz nam.
to znaczy matura to były trzy zadania ze słuchania i dwa czytanie plus wypowiedzi pisemne. Z tym, że no, czytanie było dosyć podchwytliwe. Można było popełnić dużo błędów.
To znaczy?
No to tak dla przykładu może powiem, że pobieżnie sprawdzając, okazało się, że mam już jeden błąd, chociaż byłem pewien, że nie będzie. No i w ten sposób okazało się, że czytanie jednak sprawiło więcej problemów, niż się spodziewałem, bo naprawdę, potwierdzam słowa koleżanki, było dość trudne.
Jakie wypracowania pisaliście?
Pisaliśmy, pierwsze to była krótka wypowiedź pisemna na temat czego to była wypowiedź, szczerze mówiąc nie pamiętam. <laughs> Może mi pomożesz?
Nie no.
Oj.
Jakie wypracowania były?
To znaczy jedno był mail do biura turystycznego w Londynie na temat wycieczki po Anglii, a drugie to było list do kolegi nieformalny, opisujący przedstawienie, które przygotowałam w szkole i jak przebiegały przygotowania i tak dalej. Także słówka były dosyć trudne, słownictwo trzeba było znać.
A ty jak oceniasz?
Zadania pisemne stwierdzam, że były stosunkowo prostsze w stosunku do tych zadań ze słuchania i rozumienia tekstu. Więc myślę, że liczę na dobry wynik i to akurat była pozytywna część egzaminu, bo naprawdę ten wcześniejszy fragment był trudny. Znaczy trudny, no. Był wymagający, może tak.